Z kim spotkali się w Siedlcach i Mrozach Bronisław Komorowski, prezydent Rzeczpospolitej Polskiej i jego żona podczas wizyty, która odbyła się w minionym tygodniu? Co zrobiło na prezydenckiej parze największe wrażenie? Jak zapamiętali Annę i Bronisława Komorowskich ci, którzy znaleźli się blisko głowy państwa? Zespół Tygodnika Siedleckiego odmalował wieloaspektowy przebieg i klimat intensywnej wizyty głowy państwa na ziemi siedleckiej. Na łamy tygodnika powraca sprawa czarnego euro. Publikujemy sprawozdanie z rozprawy, która odbyła się przed siedleckim sądem. Oskarżony w tej sprawie Kameruńczyk nie przyznał się do winy. Sąd uchylił zastosowany wobec niego areszt tymczasowy. Garwolińska prokuratura zajmuje się wiarygodnością zaświadczenia lekarskiego, które przedstawił w sądzie poseł Grzegorz Woźniak. Co ciekawe, zrobiła to na skutek zawiadomienia, jakie złożył pracodawca lekarzy, dyrektor S P Z O S w Garwolinie. O drugim życiu łosickiego komisariatu pisze Milena Celińska. Światło dzienne ujrzał wieloletni konflikt personalny pomiędzy komendantem i jednym z policjantów. Na biurko starosty łosickiego trafił wniosek o odwołanie komendanta Dariusza Borkowskiego. Uruchomiono procedurę sprawdzającą. Rzecznik prasowy Komendy Wojewódzkiej w Radomiu jest jednak bardzo powściągliwy w komentarzach.